Kamila jest właścicielką księgarni. Nie czuje się dziś najlepiej. Prosi więc swoich pracowników, by zajęli się klientami i w południe wyjeżdża do domu. Później tego samego dnia, około ósmej wieczorem, Kamila otrzymuje wiadomość od kierownika sklepu: nie ma klientów. Czy możemy zamknąć wcześniej? Kamila prosi kierownika o przesłanie jej zdjęcia sklepu przed zamknięciem. Dostaje od niego to zdjęcie. Pomieszczenie rzeczywiście wydaje się puste, ale mimo to coś wydaje się dziwne. Czy możesz pomóc Kamili dowiedzieć się, co to jest? Spójrz na zegar na ścianie. Jest wpół do czwartej. Kierownik nie zrobił tego zdjęcia o ósmej wieczorem. Kłamca. Następnego ranka Kamila czuje się znacznie lepiej. Pracuje w swoim ogrodzie, zrywa jabłka i podlewa kwiaty, podczas gdy jej kot spaceruje w pobliżu. Tymczasem jej sąsiad Jeff kosi trawnik, a jego pies bawi się obok. Kto nie zachowuje się rozsądnie? Jeff. Niebezpiecznie jest używać kosiarki, gdy zwierzęta są tak blisko. Następnie Kamila udaje się do swojego ulubionego parku, aby poczytać książkę. Przyjrzyj się tej scenie. Czy wiesz, kto jest w większym niebezpieczeństwie? Młoda dama na drzewie ryzykuje życie. Zaraz spadnie. Gałąź, po której się wspina, wkrótce pęknie.
Oh no.
Sprzedawca lodów ogłasza specjalną ofertę. Jeśli rozwiążesz moją zagadkę, dostaniesz darmową porcję lodów. Kamila zgłasza się. Oto zagadka. Na oceanie jest wyspa. Na wyspie znajduje się dom. W środku domu znajduje się szklanka wody. Wewnątrz szklanki z wodą znajduje się moneta. Pytanie brzmi, co znajduje się w środku oceanu? Odpowiedzią jest litera E. Kamila kontynuuje spacer i zbliża się do lokalnego portu. Wkrótce zauważa duży statek. Jest słoneczny, bezwietrzny dzień. Nagle statek zaczyna tonąć. Nie dzieje się z nim nic złego. Nie ma burzy, a niebo jest błękitne, a jednak statek tonie na oczach wszystkich. Co się dzieje?
Nic niespodziewanego. Kapitan łodzi podwodnej właśnie rozkazał załodze zanurzyć jednostkę. Kamila idzie już dość długo. Jest zmęczona i chce wpaść do centrum handlowego, ale w pobliżu nie ma żadnych samochodów, a jej telefon nie działa. Kamila siada na drodze, ponieważ nie może już iść. W tym momencie słyszy zbliżający się pojazd. Na drodze pojawia się duży autobus. Zatrzymuje się i otwiera drzwi. Kamila nie wsiada jednak do środka. Zauważa podjeżdżający samochód i motocykl. Zatrzymują się przy niej i wszyscy kierowcy proponują Kamili podwiezienie. Co powinna zrobić? Wybór autobusu wydaje się sensowny, ale jedna z opon jest przebita. Podróż nie potrwa długo. Przyjrzyj się motocykliście. Jego twarz zasłania kask, ale zamiast stóp ma racicę. Kamila powinna więc wybrać samochód. Kamila przybywa do centrum handlowego. Odwiedza lokalny dział budowlany, aby kupić narzędzia do swojego sklepu. Czy możesz pomóc jej znaleźć te trzy przedmioty? Oto one. Kamila odkrywa tajemniczy korytarz w dziale budowlanym prowadzącym do pokoju wypełnionego złotymi monetami, diamentami i innymi kosztownościami. Gdy tylko strażnik zauważa Kamilę, więzi ją w pokoju i zamyka drzwi. Mówi, jest tylko jeden sposób na przetrwanie w tej ciemnej komnacie. Musisz zjeść jedną z tych babeczek. Jeśli zjesz niewłaściwą, nie przeżyjesz. Ale jeśli wybierzesz właściwą, będziesz wolna. Pierwsza babeczka zamieni cię w mech, druga zamieni cię w borsuka, a trzecia w węża. Czy możesz pomóc Kamili wybrać najlepszą opcję? Mech nie może długo przetrwać bez światła. Węże potrzebują słońca, aby regulować temperaturę ciała. Powinna wybrać babeczkę, która zamieni ją w borsuka. Te stworzenia mogą żyć w ciemności przez długi czas. Na szczęście Kamili udaje się uciec. Postanawia zatrudnić robotnika do pomalowania księgarni. Liam jest w stanie pomalować ją w zaledwie trzy godziny. Frankowi wykonanie tego samego zadania zajmuje sześć godzin. Ile czasu zajęłoby obu facetom wykonanie tej samej pracy razem?
Dwie godziny. Liam, który jest w stanie wykonać całą pracę w trzy godziny, sam ukończyłby dwie trzecie pracy w dwie godziny. Tymczasem Frank wykonałby pozostałą jedną trzecią pracy w ciągu tych samych dwóch godzin. Robotnicy malują księgarnię. Kamila zamawia pizzę, by uczcić to wydarzenie. Kroi ją na sześć kawałków, a każdy pracownik łącznie z nią dostaje jeden kawałek. Kamila wychodzi na chwilę. Gdy wraca, odkrywa, że ktoś ugryzł jej kawałek.
Really?
Przesłuchuje wszystkich pięciu podejrzanych. Liam mówi, mam bardzo zepsute zęby, panienko, nie zniosłyby więcej niż jednego kawałka pizzy dziennie. Frank mówi, przepraszam, pisałem es em es a do mojej dziewczyny. W ogóle nie zwracałem uwagi na stolik z pizzą. Kierownik sklepu mówi, rozmawiałem z naszym dostawcą. Sprzedawca mówi, jestem weganinem, więc nie tknąłem ani swojego, ani twojego kawałka pizzy. A sprzątaczka mówi, zjadłam pizzę bardzo szybko i od razu poszłam umyć ręce. Kto kłamie? Sprzedawca. Skoro nie dotykał pizzy, to dlaczego jego palce są poplamione sosem pomidorowym? Kamila zaprasza swoje dwie przyjaciółki na kolację. Właśnie się szykują. Czy zgadniesz, która się spóźni? Kelly ładuje swój telefon komórkowy, ale kabel jest odłączony. W końcu Kelly i Shelly docierają do Kamili. Pokazują jej kilka zdjęć, na których ubrane są w drogie suknie wieczorowe. Ale tak naprawdę tylko jedna z nich jest bardzo bogata, a druga jest całkiem spłukana. Czy zgadniesz, która? Shelly jest spłukana, jest sprzątaczką w tym hotelu. Zdjęła swój uniform, położyła go na łóżku i założyła sukienkę kobiety z tego pokoju. Dlatego rozmiar nie pasuje.
Oh my god.
Kamila oferuje przyjaciółkom świeże soki. Kelly mówi, jestem uczulona na wszelkiego rodzaju owoce cytrusowe, ale codziennie muszę mieć coś pomarańczowego. Możesz to wyjaśnić? Łatwizna. Kelly mówi o kolorze. Kamila zaprasza Kelly i Shelly do kąpieli w swoim jacuzzi. Świetnie się bawią, ale po kąpieli Kamila zdaje sobie sprawę, że brakuje jej drogiego złotego wisiorka. Wypytuje o to swoje przyjaciółki. Shelly mówi, nawet nie zauważyłam, że nosisz biżuterię. A Kelly mówi, nie martw się kochana, i tak był brzydki, kupię ci nowy. Kto ukradł wisiorek?
Nikt. Wisiorek wciąż jest w jacuzzi. Spójrz na te bąbelki. Następnego dnia Kamila ma spotkanie biznesowe w kawiarni. Jest umówiona z Lilą, Mają i Kylem. Jedna z tych osób jest szefem, druga menadżerem, a trzecia projektantem. Szef zawsze mówi prawdę, menadżer zawsze kłamie, a projektant może albo kłamać, albo mówić prawdę. Lila mówi, Kyle jest naszym menadżerem. Maja mówi, Lila jest naszym szefem, a Kyle mówi, jestem projektantem. Czy możesz pomóc Kamili dowiedzieć się, kto jest kim? Maja nie może być szefem, ponieważ szef jest zawsze prawdomówny. Kyle również nie może być szefem, ponieważ jego oświadczenie byłoby kłamstwem. Dlatego Lila jest szefem, Maja projektantem, a Kyle menadżerem. Kamila chce przetestować spryt swoich przyszłych partnerów biznesowych. Mówi więc, wiem, co mają ze sobą wspólnego sześćdziesiąt dziewięć, jedenaście i osiemdziesiąt osiem. A wy wiecie? Wszystkie wyglądają tak samo od prawej do lewej lub do góry nogami. Kamila idzie do łazienki w kawiarni i gubi się w piwnicy. Musi przejść przez jedne z tych trzech drzwi. Za pierwszymi drzwiami stoi głodna puma. Drugich drzwi strzeże przebiegła syrena morska. Jej piosenki mogą doprowadzić każdego do szaleństwa. Ogromne jadowite węże czekają za trzecimi drzwiami. Która droga jest bezpieczna? Kamila powinna wybrać drugie drzwi. Syrena żyje w morzu, więc prawdopodobnie nie jest już niebezpieczna.